Halo, halo! W słowie na dziś będzie o słówku verlieren, czyli gubić, a w związku z tym słówkiem będzie zwrot hier hast du nichts verloren. Verlieren to oczywiście gubić i myślę, że większość z Was już zna to znaczenie, ale to słówko pojawia się też w takim e, zwrocie, który jest dość często w Niemczech słyszany i e, możemy powiedzieć na przykład hier hast du nichts verloren, czyli e, dosłownie tłumacząc, nic tutaj nie zgubiłeś. A to oznacza z kolei, że skoro nic tutaj nie zgubiłeś, to możemy zrozumieć, że nie masz tu czego szukać, jesteś tu niemile widziany, nie masz prawa tu być, no bo niczego nie zgubiłeś, hier hast du nichts verloren, no to skoro tu niczego nie zgubiłeś, no to po cholerę się tu plątasz, no nie? I tam szukasz, załóżmy i tak dalej. Oczywiście możemy tak powiedzieć do człowieka i możemy też ująć to w kontekście jakiejś rzeczy. I tu spójrzcie na fragment Knallerfrauen Martina Hill w sketchu. Zobaczcie sami, przykładowe użycie.
Obwohl jeder Hirnamputierte auf dieser Erde weiß, dass man Holzbretter nicht in die Spülmaschine tut, weil sie dabei kaputt gehen. Und ich dir schon mindestens hundertmal gesagt habe, dass Holzbretter in der Spülmaschine nichts verloren haben. Hast du?
Nein.
Martina y, powiedziała, że y, właśnie ich habe gesagt, mniej więcej, dass Holzbretter in der Spülmaschine nichts verloren haben. Czyli że właśnie deski do krojenia niczego w zmywarce nie zgubiły. To znaczy, że właśnie no, skoro niczego tam nie zgubiły, to nie mają tam czego szukać. Widzimy tutaj takie pokrętne myślenie. My byśmy powiedzieli, że nie masz tu czego szukać, a Niemcy mówią, że niczego tu nie zgubiłeś. Czyli jak niczego nie zgubiłeś, no to nie masz tam czego szukać, na jedno wychodzi. Chociaż po niemiecku też moglibyśmy powiedzieć, że du hast hier nichts zu suchen, czyli nie masz tu czego szukać. To samo moglibyśmy tu powiedzieć w związku z tą zmywarką. Ich habe dir gesagt, dass Holzbretter in der Spülmaschine nichts zu suchen haben, dass Holzbretter in der Spülmaschine nichts verloren haben. Czyli one tam nie powinny się w ogóle znajdować, one nie mają tam czego szukać, właśnie one niczego tam nie zgubiły, więc nie mają czego szukać, więc one po prostu nie powinny tam być, one nie mają się prawa tam znajdować. Czyli jeżeli yy, ktoś wam powie verschwinde, du hast hier nichts zu suchen, albo verschwinde, du hast hier nichts verloren, no to na jedno wychodzi, czyli nie masz tu po prostu czego szukać, jesteś tu niemile widziany. Hier hast du nichts verloren. Niczego tu nie zgubiłeś. No jak niczego nie zgubiłeś, to zmykaj stąd. Zachęcam Was do obejrzenia całego sketchu, on jest dość śmieszny. Tutaj pojawi Wam się link do tego sketchu albo zostawię w opisie filmu.
Bardzo, bardzo śmieszny i ciekawy. Ona się go pyta, czy to on włożył tą do zmywarki tę deskę, a on oczywiście się wypiera. Mieszkają tylko we dwójkę, więc któż to mógł być? No i z tego tytułu pojawiają się różnego rodzaju problemy. Zobaczcie sami, bardzo śmieszne. Korzystając z okazji, można by jeszcze tutaj powiedzieć, że z tym verlieren to możemy na przykład powiedzieć jeszcze ich habe nichts zu verlieren, czyli nie mam nic do stracenia. Albo es ist noch nicht alles verloren, czyli jeszcze nie wszystko stracone. Jeżeli Wam się film podobał, to oczywiście łapka w górę, subskrybujcie kanał, nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczka, żeby być informowanym o każdym kolejnym, kolejnym filmie, który publikuję. Ja, no i zapraszam na mojego Patronite'a. Und das ist alles für heute. Tschüss und bis zum nächsten Mal. Bis dann.